Przyczepa Compass, bardzo popularnej ostatnio nazwy modelu. Rocznik 2005, przyczepka bardzo kompaktowa z zewnątrz, ale oferująca naprawdę sporo miejsca w środku. Zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Mamy w niej aż trzy sypialnie. Zaczynamy standardowo od tej z przodu. Rozkładana kanapa, 2-3 osoby. Na samym środku szafeczka z szufladami, blat rozkładany do przodu. Szafeczki, podsufitki i z lewej, i z prawej strony. Zaraz obok w pełni wyposażona kuchnia, zlewozmywak z ociekaczem, lodóweczka, piekarnik i piec czteropalnikowy. Naprzeciwko mamy do dyspozycji całkiem spory blat, a zaraz za nim mamy drugą sypialnię. Sypialnia ta jest piętrowa, można ją przerobić tak jak w tej chwili na jadalnię, rozkładając sobie stoliczek. A propos stolika, mamy tu też ukrytą w szafie drugi stolik, który można rozłożyć z przodu i na tyle. Trzecia sypialnia, ta również jest piętrowa, ale na stałe mamy tutaj doświetlające okienka, fajnie wnętrze. Tutaj mamy też szafeczkę z dużą ilością półek. Tutaj jeszcze jeden schowek. I ostatni punkt wycieczki to jest łazienka. Łazienka kompaktowa, sedesik, umywaleczka, wszystko to połączone z prysznicem. W zasadzie wszystko, czego nam potrzeba. Przyczepka bardzo ładna, super się prezentuje. Zapraszamy do oglądania na żywo. Kocham kemping.